Przy ulicy Ogrodowej powstaje Branżowe Centrum Umiejętności. Budynek będzie się mieścić przy Zespole Szkół nr 5.
To jest właściwie miejsce, gdzie mają być wykuwane kadry do zaplecza, czy jako zaplecze bardzo wykształconych pracowników zakładów Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i w ogóle całego Dolnego Śląska, bo chodzi również o tak zwaną specjalizację regionalną. Tu w tym przypadku chodzi o mechatronikę, ale o tym pewnie powie pani dyrektor. Dzięki bardzo sprawnemu przeprowadzeniu przetargu wyłoniliśmy firmę, Restel, która wykonuje prace ziemne, budowlane, infrastrukturalne, ale w ślad za tym idzie również druga część, która obejmuje wyposażenie. Bardzo specyficzne, bardzo szczególne, wymagające bardzo starannego przygotowania, prawie jednostkowego tego przetargu i te przetargi właśnie zostały ogłoszone. Mówimy o wyposażenie poszczególnych pomieszczeń, hal, w których będzie odbywało się kształcenie przyszłych wykwalifikowanych pracowników, ale właściwie uczniów.
Samo centrum ma zacząć działać w 2026 roku. Obiekt zostanie przeznaczony do prowadzenia nauki mechatroniki oraz specjalistycznych szkoleń branżowych, w tym zajęć i warsztatów, m.in. z obsługi i diagnostyki pojazdów. Utworzenie Branżowego Centrum Umiejętności pozwoli na wpisanie nowej kwalifikacji mechatronik pojazdów elektrycznych do zintegrowanego systemu kwalifikacji.